W tej lekcji pokażę Wam, jak można w łatwy sposób ustawić balans bieli w plikach JPEG w programie Lightroom. Jeśli fotografujemy w formacie RAW, ustawienia balansu bieli możemy dostosować później podczas naszej edycji zdjęć, używając tutaj suwaków temperatury i tinty lub narzędzia White Balance Selector Tool lub też, jak najprościej tutaj jest, używanie tych gotowych presetów stworzonych przez program Lightroom. Jednak podczas fotografowania w plikach JPEG taką decyzję musimy podjąć, zanim zrobimy zdjęcie, ponieważ w pro-, w programie Lightroom mamy do wyboru tylko White Balance Selector, to narzędzie ustawienia temperatury, a z presetów niestety tylko mamy auto. Teraz pokażę Wam, jak można użyć takich gotowych presetów od ustawienia balansu bieli w pliku JPEG, gdzie no, ta opcja jest tutaj niemożliwa. Przejdźmy teraz do naszej biblioteki i wybierzmy sobie dowolne zdjęcie RAW. I teraz przejdźmy do modułu Develop. No, w prawym panelu możecie zobaczyć, mamy już te opcje i w tej chwili wybieram sobie opcję z presetów Daylight, czyli światło dzienne. I jak widzicie, temperatura barwna się zmieniła do światła dziennego. I teraz przejdźmy do panelu lewego, gdzie są nasze presety i utwórzmy preset. Klikam tutaj na ten plus i teraz folder będzie Helion, to jest ten folder. I teraz utworzę nazwę White Balance, czyli balans bieli będzie Daylight i tutaj będzie JPEG, czyli światło dzienne dla, dla pliku JPEG. I tutaj zaznaczam tylko balans bieli, tutaj odłączę proces i wciskam utwórz, create. I w tej chwili utworzył mi się pros-, preset tutaj gotowy do balansu bieli w świetle dziennym. Teraz przejdźmy do naszego zdjęcia z plikiem JPEG. Tutaj zaznaczam i w tej chwili lewy panel, gdzie mam presety i ten utworzony preset do światła dziennego. Wciskam, jak widzicie, utworzyło mi się zabarwienie dla światła dziennego i teraz przystąpię do kolejnego tworzenia presetu. Wróćmy ponownie do naszego zdjęcia RAW i teraz wybiorę Cloudy, czyli dzień pochmurny. Utworzę nowy preset, klikam tutaj, to będzie White Balance, czyli balans bieli, Cloudy.
Czyli pochmurno i będzie tutaj JPEG. I ponownie zaznaczam tylko balans bieli i wciskam stwórz. Ponownie przechodzę do swojego pliku JPEG i możemy sobie w tej chwili zaznaczyć cloudy. Jak widzicie, zdjęcie się bardziej ociepliło. I tak możemy sobie tworzyć poszczególne presety dla danych temperatur, które mamy tutaj w balansie bieli przy plikach R A W i możemy je sobie następnie zapisać w presetach i następnie stosować w plikach JPEG właśnie za pomocą utworzonych presetów w lewym panelu.